Wielokrotnie pytacie mnie, czy można latać w Parku Narodowym w Tatrach. Takie pytania pojawiają się najczęściej, gdy publikuję coś na moich social mediach, na Instagramie, na Facebooku, czy tutaj na YouTubie. No więc w Parku Narodowym oczywiście nie wolno i powinniście to wiedzieć, bo myślę, że takie informacje przekazywane są na podstawowym szkoleniu, które jest obowiązkowe, organizowane przez Urząd Lotnictwa Cywilnego. Niemniej jednak podpowiem Wam kilka tipów. I tak każdy lot musicie zgłosić w aplikacji Drone Radar. A aplikacja Drone Radar, tutaj mam ją przed sobą, mój lot już jest zgłoszony, podpowiada Wam, gdzie jest granica Parku Narodowego. I jest kilka takich miejsc, gdzie jeszcze nie jesteście w parku. Ja jestem w tej chwili przy samej Dolinie Strążyskiej. Tam za mną jest wejście do doliny. Za tymi drzewami jest Giewont i zaraz spróbuję wyskoczyć i zrobić jakieś fajne zdjęcia. Pamiętajcie, żeby zawsze, ale to zawsze, poczekać tą chwilę, żeby odpowiednią ilość GPS-ów dron wasz złapał. Złapał po prostu fixa i był gotowy do startu. Wtedy dzięki temu, jeżeli będzie miał zapisany punkt startu w sytuacji, no, w której nie chcecie się pewnie znaleźć, ale czasami się zdarza, dron będzie wiedział, gdzie po prostu wrócić, a nie wróci na przykład do Szanghaju. To robię tak, jeżeli nie mamy dobrego miejsca do startu, suchego, płaskiego. Mini jest o tyle fajnym dronem, że możemy wystartować sobie z rączki. I cyk. Zobaczymy, co tam mamy. Nigdzie nie lecę na wprost, ponieważ tak jak powiedziałem, jestem na krawędzi Parku Narodowego. Jeżeli chodzi o światło, o tej porze są nie najlepsze z wiadomych względów. Jest około 12. Na pewno byłaby to fajna miejscówka gdzieś tam o poranku, o wschodzie słońca, trochę mgły. Myślę, że to by było na fajnego strzała. Polecimy sobie troszeczkę w bok. Cały czas go widzę. Cały czas drona mamy w zasięgu wzroku. I cały czas nie przekraczam linii Parku Narodowego. Latam tylko i wyłącznie zgodnie z przepisami. Dobrze. No, tu mamy taki kadr. Zaraz zrobimy sobie zdjęcie. Zobaczymy coś takiego. Wyłapujemy Dolinę Strążyską. Trochę Czerwonych Wierchów, Giewont. No więc tak to wygląda. Ja jeszcze pójdę tutaj szlakiem pod reglami. Tutaj od Doliny Strążyskiej. Jeszcze parę razy wzniosę drona. Właśnie w ten sposób szukam idealnych miejsc na granicy parku, żeby coś z naszych pięknych Tatr ustrzelić.
Myślę, że jednak jest parę miejsc lepszych i to niekoniecznie właśnie w takiej bliskiej komitywie z samym parkiem, a mianowicie chociażby Jurgów i tam na granicy też rejonu, który zobaczycie w Dron Radar, ale także na samym stoku w Jurgowie, Jurgówski, tam fajne rzeczy wychodzą nad rzeką Białką właśnie w Jurgowie. Tam możecie fajnie uchwycić i rzekę Białkę, potok górski, a w tle będą pięknie rozciągnięte w całej swojej okazałości Tatry. Oczywiście Polana Szymoszkowa, gdzie właśnie Giewont macie jak na tacy, tuż przed wami. No i tak samo Dolina Chochołowska, gdzie jej początek leży jeszcze poza Parkiem Narodowym, a też możecie fajnie ustrzelić góry. Ja jeszcze pójdę, tak jak mówiłem, tutaj drogą pod reglami, spróbuję jakieś fajne miejsca znaleźć, kilka razy dronem wyskoczę. Takie działanie właśnie wam polecam, bawcie się tym po prostu. A w tym odcinku to już wszystko. Jeśli wam się podobało, łapka w górę. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to dajcie znać w komentarzu, takich bardziej, powiedzmy, technicznych, chociaż on nie był tak bardzo techniczny, ale myślę, że w jakiś sposób możecie na dronowanie z tego wyciągnąć. To dajcie znać w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!